Cześć kochani, z tej strony Sara Nowacka, jestem w Drzewie Życia we Wrocławiu i dzisiaj pokażę Wam trzy tak naprawdę triki na chuście. Pierwszy to jest pozycja wiewiórki, która rozciąga nam biodra. Drugi to będzie stanie na barkach, bardzo wygodna pozycja, którą zrobimy z wiewiórki. A następnie zrobimy przewrót w przód, bardzo prosty i przyjemny. Także zapraszam Was do tego, żeby zawiesić chustę na wysokości kolców biodrowych i rozkładamy chustę zupełnie, po czym wchodzę do chusty w taki sposób, żeby całe nogi mieć w chuście zakryte, oprócz palców stóp. I stąd zginam nogi w kolanach i już tutaj jestem gotowa, żeby podnieść się do takiego stania na kolanach. To jest kluczowa pozycja, którą musimy być w stanie utrzymać. Utrzymujemy ją oczywiście naszym korem, czyli naszym brzuchem. Oczywiście możemy sobie też pomagać troszeczkę rękami. Następnie z tyłu mamy tutaj dużo materiału, więc potrzebujemy ten materiał przenieść do przodu. I generalnie możemy już z tej pozycji włożyć sobie tutaj w te kieszenie łokcie i zrobić wiewiórkę. Ale żeby przejść do stania na barkach, to zawiesimy sobie chustę na barkach, tak żeby chusta była w taki sposób, jak taka pelerynka, w miarę równo z jednej i z drugiej strony, nie za dużo na szyi. I teraz chcemy łokcie wsadzić tutaj do środka. Tak, w taki sposób mogę sobie tutaj trzymać rękami przy dekolcie. I teraz, jak już mam łokcie bezpiecznie w kieszonkach, tak, to mogę pomału zaokrąglić plecy, pomału zacząć przenosić ciężar na barki. No i już czuję, że jest fajnie, jest stabilnie. Mogę sobie wyprostować ręce w górę i tutaj sobie chwilę powisieć. Biodra się otwierają. No i teraz, żeby zrobić przewrót, wystarczy, żeby nogi połączyć i położyć się z powrotem w chuście. Także to tyle na dziś. Bawcie się dobrze. Namaste. Do zobaczenia.